Witam Was serdecznie, moi widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam Was na naszą drugą serię, jeżeli chodzi o karierę w trybie UFC 4.
Hello? Anybody home? What, you daydreaming again? Number of times I've seen you looking up at this wall.
Tak jest, zaczynam drugą karierę.
I told you you'd make it to the big show.
Pierwsza mi tak nie wyszła do końca, ale mam nadzieję, że w tej drugiej poradzę sobie lepiej.
Now here we are. UFC debut right around the corner, all right?
Także zapraszam Was serdecznie do oglądania, a teraz wybierzemy sobie zawodnika, którym tą karierę zaczniemy.
UFC promo crew's back here. We're gonna do an interview in a few minutes. But first, I need you to fill out this release form.
Mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni.
Height, weight, nickname.
A teraz
Bruce Buffer, he's gonna need all of that, right?
zaczynamy. Ta muzyczka, nie wiem czy kojarzycie, ona była w tym filmie dokumentalnym, zapomniałem jak się już nazywa ten tytuł, ale tam był Michael Jordan, właśnie pokazywał swoje jakby przeżycia w Chicago Bulls. Nie pamiętam nazwy, nie mam pamięci do nazw. A my, moi drodzy widzowie, bo to jest teraz najważniejsze, przechodzimy tutaj do zawodnika, którym zaczniemy tą karierę, a jest to Marcin Różal Różalski. Tak widzicie, wzrost 188 cm, waga 100 kg. Typ zawodnika wybrałem żyletę, zrównoważona żyleta, bo tam miał takie umiejętności na tym poziomie, które mnie interesowały. Teraz wybierzemy sobie Różala i przejdziemy dalej. Zapraszam Was serdecznie.
You two ready for the interview?
Yeah.
All right. Actually, before we begin, and this is off the record,
Uh-oh.
Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego
<laughs>
I just hear there's an interesting story about how you two started working together.
kanału, dodawania łapek w górę i do komentowania moich filmów. I nie zapomnijcie kliknąć dzwona, jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami na kanale YouTube
Yo, he wants to hear about your first fight.
I hear it's a good one.
Prakero. A teraz zaczynamy
He hates when I tell the story, but oh man, I will never forget the first time I saw this kid.
karierę Marcinem Różalem Różalskim.
He was getting busted up. He looked like a zombie. It was one of those, let's say, amateur cards you can find across town from time to time.
Ja oczywiście będę chciał tutaj rozwijać stójkę, głównie chodzi mi tutaj o ciosy muay thai, bo w tym to jest jakby baza taka Marcina Różalskiego.
Great fights, never know if you're gonna see something special. Right, so yeah, this kid caught my eye because his eye was all busted up and
No a to mamy pierwszy pojedynek już, moi drodzy widzowie, przed nami.
well, it was a total mismatch.
Trochę będę chciał też poprawić zapasy od początku, bo ciosy, wiecie, można sobie...
Way more experienced. This kid took a for 2 rounds.
Ciosy jest dużo łatwiej tutaj ogarnąć niż zapasy, przynajmniej dla mnie, także myślę, że popróbuję tutaj go poobalać trochę, pokulać się w nim w parterze, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
Okay, probably both. They could have stopped the fight easy, but wants to start the third.
No jeżeli nie dam sobie rady, to przetrwamy w stójce, a teraz myślę, że możemy jechać i zobaczymy, co nam przeciwnik tutaj powie, a raczej co nam powiedzą jego ciosy.
He's still as if he thought that maybe he had a chance. There was no chance.
Zaczynamy.
Are you ready?
Dobra, czekajcie, czym tutaj się sprowadzało? Okej. Oho! Chciałem sprowadzić, dobra, okej, czyli muszę uważać bardzo. Tak, widzicie, Marcin jest dość wysoki.
Ładny lewy sierp. Kolejny ładny lewy sierp. No musimy, wiecie, tą walkę wytrzymać do końca. Nie będziemy tutaj się jakby wdawać w bójkę bardzo z tym panem. Ładny tutaj cios na wątrobę. Kolejny, ale już trochę unik zastosował. Kurde, ja chciałem... Czekajcie, jak się kurde sprowadzało? Nawet już zapomniałem, jak się sprowadzało przeciwnika, ale dobra. Dobra, już wiem. Nie udało się, dobra. Spróbujemy jeszcze raz. A jak nie tak, to tak. Okej. Wow. Naprawdę przeciwnik jest dobry. My takimi prostymi kombinacjami tutaj spróbujemy ten pojedynek przetrwać 4 minuty. Oho, zablokował. Trochę tutaj ucierpieliśmy przy tym kopnięciu. Ach, uniknął naszego lewego high kicka. No spokojnie. Pięknie tutaj. Trafiliśmy teraz. On jest też, przeciwnik jest dużo szybszy od nas, to od razu widać, szczególnie jak chce zadać cios, to nas wyprzedza. Tutaj dwa lewe podbródkowe Marcina Różalskiego, ale niestety nie weszły. Dwa lewe proste i low kick. Lewy, prawy i spróbujmy trochę innej kombinacji, ale ten blok nas jest bardzo dziurawy, więc musimy tutaj trzymać bezpieczny dystans, bo przeciwnik nam nie daje tutaj. Dobra, jedna kombinacja weszła. Piękny lewy prosty, prawy low kick. Zaskoczyliśmy trochę Browna. Oj, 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 tak, tak, na pewno. Oho. O, wow, ale nas rzuci teraz. Wow, pierdzielno. Dobra. To może do półgardy się nam uda przejść. Dobra. Poblokujmy trochę. Poblokujmy, poblokujmy. Tak jest. Spróbujmy się podnieść. Dobrze. Wstajemy, wstajemy. Okej. Tak jak widzicie, nie jestem za szybki. Ale postaram się tutaj już tą kondycję lepiej ogarnąć niż w naszym pierwszym, kurde, gameplayu, a raczej pierwszej karierze, gdzie tak naprawdę nie ogarniałem tematu, szczerze mówiąc. Dopiero pod koniec kariery Andrzejem się tutaj ogarnąłem troszkę te kombinacje. Tutaj ostatnio mi pisał właśnie Talib, że zamiast robić youtuberów na UFC 4, to żebym karierę zaczął. To mu napisałem właśnie, że jak będę miał tylko chwilę, to specjalnie, znaczy może nie specjalnie dla niego, ale dla was wszystkich, którzy tu jesteście i oglądacie ten materiał, sobie nagram tą karierę.
Wow. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pomysły co do innych zawodników, jakich chcielibyście zobaczyć na moim kanale, to napiszcie o tym w komentarzach. Dobra, wow, ale tu piękny front. W ogóle też inaczej, bo tak się w sumie wam nie powiedziałem, ale plan mam taki, żeby zacząć sobie może tą całą karierę Marcina Różalskiego od tych walk w tej kategorii, jakby nie w kategorii, tylko w tej organizacji tej niższej, że zanim dojdziemy do UFC, to chciałbym trochę go jednak podszkolić, trochę połapać tych punktów i później dopiero jak już będę w miarę gotowy, to chciałbym iść do UFC. Wiadomo, że jeżeli chcemy się uczyć ciosów nowych, to tylko w UFC możemy się ich nauczyć. W tym World Fighting Alliance tego się nie da zrobić, ale tam możemy nabrać doświadczenia i trochę podnieść sobie nasze umiejętności, zanim wskoczymy na głęboką wodę. I myślę, że tak zrobimy. Bo z tego, co zauważyłem, te pierwsze kilka walk, które mamy tutaj, to one są tak jakby przygotowaniem dla nas do tego, od jakiego momentu zaczniemy swoją karierę. Dobra. Wow, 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 ale teraz się zagadałem. Dałem się trafić. Ale jeszcze 25 sekund, także myślę, że powinniśmy to wytrzymać, tylko muszę uważać, bo mi miga już pasek z głową. Ach, tutaj ten lewy high kick nie wszedł. Spadaj, gościu. Ładnie. Tak jest, trochę cię poobijam jeszcze przed tym końcem. Piękne, piękne kopnięcie. Jeszcze raz? Nie, niestety już nie zdążę. Ach, pięknie, na koniec jeszcze prawego high kicka dostał.
So, no surprise, kid loses the fight.
Oczywiście przeciwnik wygrał z zapasem. No niestety, no tak to bywa.
This isn't one of those stories where you find someone amazing out in the middle of nowhere just knocking people out. No. I just found a kid with heart, like I'd never seen, so I reached out.
No właśnie, z sercem do walki się człowiek rodzi. Albo to masz, albo tego nie masz. Ja pamiętam, jak trenowałem muai thai jeszcze dawno temu w Warszawie, to zawsze trener Artur Budziński, którego serdecznie pozdrawiam, gdziekolwiek teraz jest, zawsze miał poczucie humoru i dawał mi na treningu do pary. Na treningu osoby, które były <laughs> ode mnie o głowę wyższe i pamiętam do dzisiaj była taka sytuacja, że trafiłem na gościa, który nie to, że był ogromny, dobrze zbudowany, wysoki. W momencie jak kopałem mu low kicki, to myślałem, że ja kopię sam siebie, a nie jego. Miał takie mocne nogi. Oczywiście trener sobie chodził z założonymi rękami i się śmiał, nie? Z tego, że ja tak odczuwam, ale dobrze wspominam te czasy. Jeżeli ktoś z was Zastanawia się nad tym, czy warto ćwiczyć sztuki walki. Myślę, że warto, ale to wy musicie tego w środku tak naprawdę chcieć, bo to jest fajna przygoda. Dobrze, teraz przejdźmy tutaj i mam informację. Czy chcesz rozpocząć nową karierę w UFC? Uwaga, poziom trudności będzie trochę wyższy ze względu na większe umiejętności przeciwników. I właśnie jesteśmy na etapie, o którym mówiłem. Ja nie będę chciał od razu zaczynać nowej kariery w UFC. Będę chciał zacząć karierę tak jakby od początku, dlatego też ustawiłem Różalowi wiek 18 lat. Także ja odrzucę, bo wtedy w pierwszej karierze wszystko zatwierdzałem, że chcę, a teraz chcę odrzucić, żeby zobaczyć trochę to od innej strony. Mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Jakie w ogóle będą możliwości, jak będzie wyglądała ta kariera i te nasze pojedynki. Jestem naprawdę bardzo ciekaw. Zaraz się dowiemy, bo tutaj się nam wczytuje. Ale co do tego jeszcze mojego trenowania w klubie, to pamiętam, że mieliśmy treningi, było tak, że treningi były wieczorem i pamiętam, poszedłem sobie tam któregoś dnia na dwa treningi. Najpierw był trening boksu, a później muay thai. I to było tak, że był godzina boksu i chyba 2 godziny muay thai. I pamiętam, 3 godziny trening był. I mój kolega tam, który ze mną ćwiczył, był w szoku, że jak ja daję radę po boksie jeszcze iść na muay thai, gdzie on już po tej godzinie treningu boksu już nie miał siły, nie?
Good, good. 5 more seconds. Let's work. 3, 2, 1, and time.
Ale mówię wam, że ja to wtedy kondycję miałem naprawdę bardzo dobrą.
Beautiful. <laughs> Hey, look who it is.
Teraz może nie wyglądam na takiego, ale
Hey, welcome to my gym, where champions are made.
jak konik biegałem przez płotki.
Tell from that last fight, you got tons of heart, so I'm not surprised to see you back at it so And you got great physical ability, too.
Ale teraz zajmijmy się tym, co ważne, czyli tutaj karierą Marcina Różalskiego. Zobaczcie, jak jest Marcin fajnie zrobiony.
Now we just got to work on that technique a little bit. <laughs> All right?
Jest bardzo podobny do oryginału.
Some people think that fighting is simple, like checkers, but you and I, we know better, right? It's more like chess. You have to have all the right pieces and know how to use them. All right, the masters make it look simple, but it takes hard work and an open mind. I've seen you fight, so I know you got what it takes. Go get ready, come back and meet me here.
All right.
Okej, no dobra.
All right, welcome.
Thank you.
Dobra.
All right, let's go. Back at it.
Jedziemy. No, Marcin, zobaczcie, w dżinsy ubrany, w koszuleczkę.
Get it.
Zobaczmy tutaj, co będzie dalej. Tu mamy trening jakiś.
Yeah, good. I know this seems pretty basic. You already know this, but I always like to start with boxing fundamentals, right? Because in this game, if you don't know how to throw them hands, put together some combinations, and manage your stamina, you're going to end up hitting nothing but air and sucking wind.
That's true.
Pamiętam moje treningi na worku właśnie szybkościowe.
So, listen to my voice. I'm going to call out some instructions.
Albo było szybkościowe, albo właśnie takie kondycyjne, nie?
You follow. Good? Good.
Także to bardzo dobrze wspominam mój okres.
Let's go.
Szczególnie, że to były dla mnie bardzo ciężkie czasy, jeżeli chodzi o życie prywatne, ale to może kiedyś wam opowiem.
Okay, heavy bag and heavy punches. You ready?
Dobra, mamy teraz wyzwania sparingowe. Zobaczmy.
Aha, czyli tu musimy lewy, prawy robić.
Okay, change the hooks now.
Ok, zrobione. Teraz L1, kwadrat i trójkąt. Czyli taki lewy sierp, prawy prosty.
And show me those uppercuts.
I teraz kwadrat, kwadrat, krzyżyk, czyli takie lewy prosty i... A nie, czekajcie, a nie, co ja robię? Podbródkowe, ja się zakręciłem się troszeczkę.
Nice job. Keep going.
Dobra, L2 z kwadratem i trójkąt.
Another one.
Ok.
Let's go.
Teraz sierpowy w tułów. O, ten cios jest zabójczy, uwierzcie mi.
That was great. Let's do another.
Dobra, teraz musimy... Aha, trochę... Hak w tułów, musimy wyżej podejść.
And change the overhands.
Ok. I hak w tułów nam teraz skoczy na poziom drugi. Teraz mamy ciosy pięściami z góry R1. R1, R1, czyli ten guzik i tutaj cios. Raz, dwa i trzy.
Great work. All right, connect some punches together.
Teraz kombinacje bokserskie, czyli takie najprostsze rzeczy.
Awesome job.
Podstawy.
Let's move on.
Teraz będziemy mieli lewy prosty i prawy podbródkowy.
I like that.
I zaawansowane kombinacje.
Moving on to the next. Keep at it.
Kwadrat i L1 z trójkątem, czyli lewy prosty, prawy sierp. Ok, mamy zaliczone te podstawowy trening bokserski u naszego trenera.
Okay, kid, bring it in. That's some good work. Now, let's see how that technique holds up against a live sparring partner. Now here, the name of the game is hit and don't get hit, right?
I teraz czeka nas pojedynek.
The sweet science. Easy to say, hard to do. So, hands up, use your feet. Let's go.
Dobrze, zaczynamy. Zaczynamy nasz pojedynek. W sumie taki pierwszy, gdzie będziemy mieć trochę większe szanse niż w tym pojedynku poprzednim, który był dla nas ciężki, ale go przetrwaliśmy.
Okay, time to work.
Aha, trening dostaję. Myślałem, że to będzie walka.
Let's go.
Ok, czyli to jest jakiś sparring, gdzie muszę... Ok. Tu staramy się blokować ciosy na głowę, wciskając R2.
Here we go.
Ok.
Now block everything.
Teraz musimy blokować ciosy na dół. Ok. Czyli takie totalne podstawy, ale to dobrze, bo jak ktoś z Was nie widział, to macie okazję zobaczyć.
There we go.
Ok, i teraz musimy uchylanie się, blokowanie.
Okay, work on your slips now.
To też jest fajna opcja, chociaż ja jeszcze muszę popracować nad tym.
Good, good. Moving on to the next one.
Ciosy z odchylenia, dobra, czyli... Ok, czyli prawa analog w dół i cios. To jest spoko, bo na przykład możecie dzięki temu uniknąć lewego prostego, zobaczcie.
Good work. Next set now.
Cyk.
Great. Let's do another.
I teraz strzałka do przodu i kwadrat z krzyżykiem, więc to będzie takie do przodu i podbródkowy. Ruch do przodu, w dół i podbródkowy. To jest takie uchylenie przed jakimś ciosem.
All right, all right.
I teraz 15 dowolnych ciosów pięściami w partnera treningowego, zanim ten zdążycie trafić 30 razy.
Punches and bunches.
Ok, czyli dowolne ciosy, tak?
Great job.
Ok, Dobra, jeszcze 3 razy.
Nice work.
Okej.
Those strikes will give them something to think about.
Okej, udało się. 6 razy nas trafił, ale to nie szkodzi. To jest początek naszej kariery.
You're working there. Technique is solid. Amazing what little coach it can do. <laughs> All right, okay, listen up. Just got a text about another amateur fight card coming up. All right, the opponent's a pretty basic brawler, so you'll pick him apart with what you just learned.
Przeciwnicy z tych, co biłem akcepem. Więc rozłożysz ich na łopatki.
I hope you're ready, because I already said we'll take the fight.
No zobaczymy.
<laughs> Oh, okay.
You sure?
Yeah.
You good?
I'm good.
My man, let's go.
Dobrze, to mamy pierwszą amatorską walkę w karierze Marcina Różala Różalskiego w grze UFC 4. Więc zaczynamy, moi widzowie. Dawajcie, dawajcie do walki, ja już tutaj chcę, wiecie, skrzyżować rękawice, kolana, łokcie i low kicki z naszym przeciwnikiem. Jestem ciekaw, kto to będzie.
<laughs> Yo, kid, here we are. First real amateur fight. I don't count that last one, because you weren't training with me, all right? Remove that from your memory. Your journey starts right here in this parking lot, fighting for no money. <laughs> But where it ends, sky's the limit, all right? So relax. Yeah, breathe.
Dobrze.
Put the work in already.
Oddychaj i zaczynamy. Dawajcie, dawajcie tą walkę już.
Let's go have some fun.
Już tutaj się nie mogę doczekać.
Ready? And let's go eat.
A potem coś się zje. Do roboty. Dobrze. Dobrze, mamy takiego przeciwnika, musimy tutaj trochę się pobawić. Dobra, ja spróbuję obalić typa. O, dobra. I teraz tak, weźmy sobie tak. Pozycja boczna, chociaż powinienem to niby w stójce. I chyba tak zrobię, bo ja nie jestem takim prawdziwym tym zapasikiem. Ja tutaj chcę się pobić po prostu. Piękne, dwa podbródkowe. Trochę kombinacji. Tak jest. Pięknie, dobra. To jest nasz pierwszy przeciwnik, także tutaj mamy możliwość trochę się posprawdzania naszych kombinacji. Teraz zróbmy... Tak jest. Trzeba okopywać korpus tak samo. Dobra. Pięknie. A czekajcie, jak był ten... Aha, tu jest. Aha, dobra, bo mi się porąbały, bo ja chciałem, wiecie, o, tutaj. Ładnie tutaj zasadzić i z góry, widzicie? Na wątróbkę i tutaj na wątróbkę i z góry, ale tutaj koleś nas chce badać, spadaj. Spadaj, spadaj, dobra, odsuwamy się od niego.
Zaraz mu poobijam kichy, patrzcie. Tak jest. W poprzedniej karierze pomijałem te ciosy na korpus. Chciałem przeciwnikowi urwać głowę i to się niestety źle kończyło. Jeżeli chodzi o karierę tutaj Różala, to na pewno skupię się też bardziej na okopywaniu przeciwnika, jeżeli chodzi o jego korpus, ale na razie mi to nie wychodzi. Okej, ładna kombinacja. Kolejna, tutaj przeciwnik już zaczyna odczuwać te nasze kopnięcia. Pięknie, podwójny lewy prosty, prawy podbródkowy. Tu po raz kolejny. Tak jest. Ach, nie udało się, ale teraz spróbujemy tutaj, tak? A ja chciałbym zrobić tak, patrzcie. No nie o to mi chodziło, patrzcie. Na wątrobę i z góry, ale nie wszedł ten z góry. Pięknie tutaj. Tak jest, jeszcze raz. Tak jest. Jak przeciwnik daje się okładać, to go okładamy. Tak jest. Ach, pięknie, tutaj możemy spokojnie wykorzystywać zasięg rąk Różala. Pięknie. Teraz może, żeby nie było monotonnie, to trochę go pokopujemy. Tak jest. Pięknie. Teraz taka kombinacja lewy, prawy, prawy high kick. Tutaj druga nóżka, żeby równo puchło z każdej strony. Tak jest. Tutaj sprowadzimy, żeby nie było za nudno. Trochę tutaj poobijamy pacjenta. Północ, południe, tak jest. Tutaj trochę na bębenek. Myślę, że możemy już się podnieść, bo kondycje nam trochę spadło. W końcu nie jestem zapaśnikiem, tylko walczę w stójce. O, dałem się trafić, niepotrzebnie, niepotrzebnie. Tak jest. No, tak się ze mną bawisz, tak? Dobrze, dobrze. Staram się tutaj bić kombinacjami, żeby nie tracić tej staminy. Pojedyncze ciosy zabierają tej kondycji więcej niż takie kombinacje krótkich ciosów. Tak jest. Tak, pięknie. Jeszcze raz. Ładnie. Pięknie, jeszcze raz. No, daje się okopywać. Odejdź, gościu, odejdź. Też do klinczu, na pewno. On na pewno chce do klinczu. To patrzcie, co się z nim teraz zaraz będzie działo. Trochę go tutaj łokciami chciałem obić. Czekajcie.
Ale tutaj ładnie nam ucieka. Wow, no właśnie, dałem się trafić. Tutaj chciałem przykozakować, ale spokojnie. Zaraz my też tutaj coś spróbujemy wykroić. O, 5 sekund, już nie zdąży chyba tutaj nic zaakcentować. A, na koniec jeszcze kopnąłem, ale mamy jeszcze dwie rundy spokojnie. Dałem się tutaj zaskoczyć niepotrzebnie, ale to jest pierwszy nasz pojedynek. Tutaj pokazują ładne sprowadzenie Marcina, co jeżeli o mnie chodzi, to wiecie. Parter to jest moja pięta achillesowa, jeżeli chodzi o UFC, a tutaj już postaram się czasem coś tam wykorzystywać, ale myślę, że i na zapasy przyjdzie czas w swoim czasie. Dobra, bo widzę, że ten pan tutaj się za bardzo poczuł. To my tutaj pokopujemy mu trochę tą nóżkę, żeby go spowolnić. Tak jest. I teraz z drugiej strony. O, tutaj się dałem trochę. Dobra, widzę, że tam blokuje nam ciosy, więc spróbujemy załatwić inaczej. Pięknie. Takie ciosy na brzuch zabierają bardzo dużo zdrowia. O, zobaczcie, skoro przeciwnik daje się oklepywać, to musimy tutaj atakować, bo to jest jego słaby punkt. Ach, nie trafiłem, ale dobrze, już mamy trochę, ten jego korpus jest osłabiony. Odejdź, gościu. Dobra. O, ładnie go trafiliśmy, chociaż chciałem kopnąć niżej. Okej. Ładnie podbródkowy. Teraz trochę prostych, trochę boksu. Okej. Dobra. Ale musimy trochę tutaj więcej zadziałać. Czekajcie, ja go trochę tutaj przycisnę. O. Tak jest, ładna kombinacja. Kolejna. Teraz trochę na bębenek, żeby się chłopak nie poczuł zapewnie, że wszystko nam blokuje. Spokojnie. O, kurde, znowu ta noga. Muszę uważać, bo blokuje nam ładnie tutaj te kopnięcia. To go sprowadzimy jeszcze raz, żeby nie było za lekko. Tutaj go, a, chciałem go tutaj trochę tym łokciem pobijać.
Okej, dobra. W takim razie wstajemy. Chodź, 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 chłopak. Pięknie. Pięknie go tutaj uśpiliśmy. Dawaj, dawaj. Dawaj, Marcin. Musimy go tutaj... Wiecie, to jest waga ciężka, oni będą tacy szybcy. Ale myślę, że... Cyk i cyk, dobra. Nie wiem, coś mi tutaj nie załapały te ciosy. Okej, mamy dwa. Odejdź, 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 panie. Tak jest. Chciałem go na korpus, nie wiem dlaczego mi tutaj... Okej. Jeszcze raz. Pięknie. Ło, wstawaj, ja tu się nie będę kulał, wstawaj. Dobra, jeszcze raz weszło. Tak jest. Tutaj na pewno, jeżeli chodzi o ten cios na wątrobę, to będzie coś, co ja będę chciał. Piękny nam teraz sierpowy w tył przednią ręką, poziom drugi. Ładny tutaj knockout. Pierwszy knockout w karierze Marcina Różala Różalskiego w grze UFC 4. Zobaczcie, dwa ciosy sierpowe na tułów i lewy i prawy nam tutaj podskoczyło do poziomu drugiego. Zaczynamy pięknie tę naszą karierę. Jeszcze raz powtórka sytuacji. Piękny lewy i prawy sierpowy na brzuch i przeciwnik tutaj już nie wytrzymał.
Winner by technical knockout.
Nokaut techniczny w pierwszym pojedynku Marcina Różala Różalskiego. Pięknie nam to wyszło. Wygraliśmy pojedynek. Myślę, że jeżeli chodzi o ten pierwszy odcinek, to będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Nie zapomnijcie oczywiście kliknąć dzwona, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Ja uciekam i zapraszam Was na następne odcinki w karierze Marcinem Różalem Różalskim. A teraz trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, hej!